Witam Was serdecznie na moim kanale, kochani. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy do sklepu PEPCO. Weszła nowa gazetka, mamy bardzo dużo nowości, więc zapraszam Was na przegląd. A jeśli jesteście nowi na kanale, to zachęcam do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden odcinek. A teraz zapraszam już na półeczki. I zaczniemy sobie od bardzo ładnego zestawu. Mamy tutaj dwie szklane butelki na drewnianej podstawce. Ten zestaw kosztuje dwadzieścia złotych. Ale najbardziej z całej gazetki to ja byłam ciekawa tego robota, ponieważ mamy tutaj taki siekacz do warzyw i on jest na sznurek. No, wielokrotnie na TikToku widziałam tego typu roboty i dużo ludzi sobie je chwali i kosztuje on tylko dwadzieścia pięć złotych. No powiem Wam, że aż się kusi, żeby go przetestować. Kochani, w tej kolekcji mamy bardzo dużo rzeczy do kuchni włoskiej i zaczniemy sobie od noża do pizzy za osiem złotych. Bardzo fajny, duży i ma drewnianą rączkę. Coś, co ja sobie wzięłam, jest to miarka do makaronu spaghetti, kosztuje sześć złotych i fajnie, że jest drewniana, bo zazwyczaj takie widziałam metalowe, więc sobie od razu wzięłam. Tutaj mamy tarkę do sera, głównie do parmezanu, kosztuje piętnaście złotych. A jeśli macie czarne dodatki do kuchni, tak jak ja, no to mam coś dla Was. Za dziesięć złotych mamy fajną drewnianą, metalową podstawkę. Mamy też nowe sitka. Tutaj mamy zestaw, dwie sztuki za siedem złotych. One są dosyć płytkie. Fajnie, że są czarne. I do wyboru jest jeszcze jedno takie większe i ono też kosztuje siedem złotych. Do kompletu mamy czarny koszyczek. Na sztućce on jest metalowy i ma taką drewnianą podkładkę i kosztuje piętnaście złotych. Kochani, tą deskę do pizzy już Wam pokazywałam, ale mówię nie, no to jest taki hit, że muszę Wam pokazać jeszcze raz. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ona ma tutaj takie rowki, przez to łatwiej i równo pokroicie sobie pizzę. I a propos pizzy, mamy kolejną nowość, tym razem blaszkę. Ona ma tutaj takie dziurki, kosztuje piętnaście złotych, ma taki fajny kształt, przez to Wam wyjdzie taka ładna, okrągła pizza. No powiem Wam, że aż mnie korci, żeby ją sobie wziąć i sprawdzić, czy faktycznie na tej blaszce lepiej zrobi mi się ciasto niż na takiej zwykłej. Jak widzicie, sporo mamy tych czarnych dodatków do kuchni i tutaj mamy jeszcze kolejne do kompletu. Za dwanaście złotych mamy stojak na ręczniki papierowe. On jest metalowy również i ma tą drewnianą podstawkę. Do kompletu mamy koszyczek na owoce, kosztuje dwadzieścia złotych. No powiem Wam, że bardzo by mi pasował, ale nie miałabym go już gdzie postawić.
A teraz dla mnie nie lada wyzwanie, bo chcę Wam pokazać ten chlebak. Bardzo mi się podoba ten kolor, taki szary, zielony. On jest cały metalowy, ma drewnianą przykrywkę, kosztuje czterdzieści złotych. Ja dosłownie dwa lata temu kupiłam sobie taki sam chlebak, tylko czerwony i mam go do dzisiaj. Gorąco Wam polecam, mi osobiście bardzo się sprawdza. I przejdziemy sobie teraz na drugą półeczkę i zaczniemy sobie od tego przepięknego zestawu talerzy. No powiem Wam, że zakochałam się w nim. Duży talerz kosztuje dwadzieścia pięć złotych, mały piętnaście. Bardzo ładne, takie delikatne wzorki i te namalowane kwiatki, no coś pięknego. Kochani, ta miseczka to jest po prostu hit. Kosztuje tylko trzydzieści pięć złotych, jest dosyć spora, ma bardzo fajny kształt. Mamy trzy kolory do wyboru, idealna na sałatkę albo do serwowania ciepłych potraw. No hit. Kolejne miseczki, tym razem takie mniejsze. Mamy tutaj zestaw trzech miseczek w trzech różnych kolorach i one są na takiej drewnianej podstawce. Ten kocyk Wam już pokazywałam, on pojawił się u mnie w PEPCO tak trochę przedpremierowo. Kosztuje pięćdziesiąt złotych i mamy tu rozmiar sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt, ale mnie bardzo interesowała ta poduszeczka. Jest okrągła, kosztuje czterdzieści złotych i ma takie bardzo ładne zdobienia. Jest szorstka w dotyku, ale ja lubię taki materiał. Do niej mamy chodniczek, który ma bardzo podobne zdobienia. On jest m-, taki mniejszy, bo mamy tutaj sześćdziesiąt centymetrów na dziewięćdziesiąt. Kosztuje czterdzieści złotych, ale z tą poduszeczką tworzą bardzo ładny komplet.
Ale cóż by to była za nowa kolekcja bez nowych kieliszków. I mamy zestaw cztery sztuki za trzydzieści pięć złotych i powiem Wam, że bardzo ciężkie, wykonane z takiego grubego szkła. Do nich do kompletu mamy szklanki, też po cztery sztuki pakowane, kosztują dwadzieścia pięć złotych. Mają dokładnie te same zdobienia co te kieliszki i też są wykonane z takiego grubego szkła. No powiem Wam, że dość ciężkie te kieliszki i te szklanki. Ale do nich mamy jeszcze też pucharki na lody. Kosztuje pięć złotych i on ma dokładnie te same zdobienia co szklanki i kieliszki. Oczywiście nie mogło też zabraknąć nowych kubeczków i mamy dwa do wyboru, są biało-zielone albo biało-kremowe. One mają tutaj narysowane te same kwiatki, co są na tych talerzach. No powiem Wam, że te zielone idealnie pasują do tych talerzy. Ja tutaj na początku tego nie zauważyłam, ale one są w środku malowane. Bardzo ładne te kubeczki, rozmiar takiego typowego kubka i kosztują dziesięć złotych. Kochani, na koniec pokażę Wam koszyczek, który już był na tym kanale, ale ja się zastanawiałam, na co można by go było wykorzystać i jedna z Was w komentarzach napisała, że przecież jest to koszyczek na klamerki. I powiem Wam, że aż się tak uśmiałam z siebie, ja mówię, jak ja tego mogłam nie widzieć. I wyobraźcie sobie, że sprawdziłam specjalnie na cenówce, czy pisze, że to jest koszyczek na klamerki i pisze, że to jest koszyczek ozdobny. To tak wiecie, moja ciekawostka dla Was. Kochani, na tym zakończymy dzisiejszy przegląd, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzu, co z nowej kolekcji spodobało Wam się najbardziej, co polecacie albo co Wam się nie sprawdziło. Bardzo jestem ciekawa Waszych opinii. Życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia już jutro.